Przez 4 generacje był to spory minivan. Potem ogromny rodzinny SUV, który starał się utrzymać cechy poprzedników. Mowa oczywiście o Renault Espace, które właśnie wjeżdża do salonów w najnowszej poliftingowej wersji. Zacznijmy od tego, że nowy Espace konstrukcyjnie jest bardzo zbliżony do modelu Austral, który również wjeżdża do salonów w wersji po liftingu.
Co oczywiste jednak, Espace ma znacznie dłuższy rozstaw osi i znacznie większy bagażnik, ba, może zaoferować 7 miejsc w kabinie, ale do tego przejdziemy za chwilę.
Na razie przejdźmy do zmian liftingowych, które oba modele upodobniły do innego pojazdu, jakim jest Renault Rafale.
Sam odbieram to bardzo pozytywnie, bo ten język stylistyczny podoba mi się znacznie bardziej niż dotychczasowy. Jest bardziej wyraziście, jest sporo ostrych linii, a także jest bardzo oryginalnie, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu.
Uczciwie muszę Wam przyznać, wygląd tego auta zarówno mnie, jak i mojego tatę naprawdę urzekł. Tutaj jest tyle smaczków stylistycznych, tyle ładnych kształtów, tyle elementów, na które chce się patrzeć, że to naprawdę głowa mała. Zaczynając od grilla, w którym zauważymy wypełnienie przypominające logo producenta. Przechodząc do wypełnienia lamp, w którym znowu zauważymy delikatnie zarysowane logo Renault. Patrząc na to, jak są te światła rozdzielone, że mamy światła główne wyżej, kawałek niżej światła pozycyjne, które też są takie jakby wielopłaszczyznowe. Tu to idzie w jednej płaszczyźnie, potem mamy wgłębienie i osobne światełko idzie w dolnej części zderzaka. No to jest naprawdę przepiękne i na ten samochód naprawdę chce się patrzeć. Można powiedzieć, że mamy tutaj takie połączenie francuskiej elegancji z pewnego rodzaju dozą agresywności.
Tutaj zmiany nie ograniczyły się do delikatnie przeprojektowanych lamp, bo według Renault ponad 1/3 elementów nadwozia jest zupełnie nowa, m.in. cały przód, maska, klapa bagażnika, tylne światła.
Cieszę się też, że inaczej niż na przykład w Hyundaiu Santa Fe, Kia Sorento czy Chery Tiggo 8, akurat do Espace'a możemy domówić matrycowe reflektory za 4000 zł, które widzimy też w naszej demówce.
Bardzo ładnie prezentuje się też poliftingowa nowość, jaką jest szaro-niebieski lakier o nazwie Beltique oraz seryjne dla najwyższej wersji Iconic felgi aluminiowe w rozmiarze aż 20 cali, które również widzimy w tej testówce.
Nie wiem jak Was, ale mnie design tego samochodu bardzo do siebie przekonuje, a to w segmencie siedmioosobowych SUV-ów klasy średniej wcale nie jest takie oczywiste.
Wymiary samochodu przy liftingu za bardzo się nie zmieniły, a więc Espace nadal okazuje się nieco mniejszą propozycją na przykład od nowego Kodiaqa czy Volkswagena Tayrona.
Dość podobny wymiarami jest do Chery Tiggo 8, od którego jednak ma większy rozstaw osi, ale jednocześnie jest nieco niższy i węższy. Można mieć więc uzasadnione przypuszczenia, że to będzie najlepszy SUV klasy średniej w kategorii przyjemność manewrowania na parkingu, a tytuł ten będzie przez Renault łatwy do zdobycia jeszcze przez jeden element.
Jakim jest system 4Control, a więc skrętna tylna oś? Przy niskich prędkościach tylne koła skręcają się do 5 stopni w kierunku przeciwnym niż koła przednie, co zmniejsza średnicę zawracania tego samochodu z ponad 11,5 metra do, uwaga, 10,4 metra.
To jest dostrzegalnie lepszy wynik niż w Nissanie Juke, Skodzie Kamiq, Volkswagenie T-Crossie czy nawet Alfie Romeo Junior, a więc typowo miejskich crossoverach. Dokładnie taką samą średnicę zawracania jak Renault ma, uwaga, MG3, Skoda Fabia czy Renault Clio, a więc autka segmentu B.
Zważając na to, że mówimy o Espace, a więc ogromnym samochodzie, dziwię się, że to powiem, ale już nie mogę się doczekać, aż wpadnę tym samochodem na zatłoczony parking pod marketem. Zanim jednak wyjedziemy na miasto, zerknijmy do kabiny.
Choć Espace występuje na naszym rynku również w odmianie siedmioosobowej z dwoma dodatkowymi fotelami w bagażniku, to nam dziś do testów przypadła odmiana pięcioosobowa z naprawdę wielkim kufrem, do którego jednak przejdziemy za chwilę.
Na razie skupmy się na drugim rzędzie siedzeń, gdzie miejsca przed nogami, jak i nad głową jest naprawdę od groma. Jedyna przestrzeń, gdzie mogłoby być nieco więcej miejsca, to jest przestrzeń na stopy. Tutaj moje buty mieszczą się, ale czuję górną częścią stopy już kontakt z przednim fotelem, natomiast jeszcze nie ma tragedii. Oczywiście na przestrzeń to możemy wpłynąć, gdybyśmy chcieli powiększyć jeszcze bardziej bagażnik, to mamy kanapę przesuwaną w zakresie aż 22 cm. No i tutaj naprawdę możemy znacząco zmniejszyć przestrzeń na stopy i naprawdę w znaczącym stopniu powiększyć przestrzeń bagażową. Gdybyśmy jednak nie mieli potrzeby przewożenia tam całego naszego dobytku, no to możemy poczuć się jak prezes w limuzynie, to jest naprawdę super. Fajne jest też to, że mamy możliwość wpłynięcia na kąt nachylenia oparcia i to w sporym zakresie. Jedyne, co nie jest wygodne, to sposób regulacji, bo robimy to takim paskiem, który mamy na zewnętrznej części kanapy. No i ten pasek wymaga chwili przyzwyczajenia, bo żeby wyregulować kąt oparcia, to ja muszę otwierać drzwi zewnętrzne. To chyba tak nie powinno działać. Wydaje mi się, że to mogłoby być rozwiązane jakąś dźwignią i byłoby wygodniej. No ale na plus, że możemy naprawdę znacząco położyć to oparcie, no i wtedy jechać w naprawdę komfortowych warunkach. Cieszę się też, że widzimy tutaj podłokietnik centralny. Jedyny minus jest taki, że on od razu kładzie się jako cała centralna część i już mamy teraz otwartą przestrzeń bagażową. Nie zawsze mamy taką potrzebę, a jednak przy ostrym hamowaniu w tej konfiguracji coś może nam wypaść do kabiny, tego byśmy raczej nie chcieli. No i drugi minus jest taki, że tutaj spora część tego podłokietnika to jest twardy plastik otoczenia uchwytów na kubeczki, więc na łokieć mamy już naprawdę taki niezbyt szeroki, miękki pasek. No to też by mogło według mnie wyglądać nieco lepiej.
Natomiast cieszę się, że wszystko, na co patrzymy, jest takie estetyczne. Zarówno jeżeli chodzi o wykończenie drzwi, gdzie widzimy bardzo ładne dekory i uwaga, lakierowane na czarno klameczki. Widzimy też na drzwiach podwójne przeszycia białą nicią. Bardzo ładne mamy tutaj gazetowniki. To jest szczegół, na który mało który producent zwraca uwagę. No i oczywiście mamy dwie kratki wentylacyjne na tył oraz dwa gniazda USB typu C. Niestety w żadnej wersji nie znajdziemy trzeciej strefy klimatyzacji ani podgrzewanych zewnętrznych miejsc kanapy z tyłu. Tchórzołapki oczywiście mają mechanizm spowalniający, więc nie będą obijały o dach. One też wyglądają ciekawie, bo są z czarnego plastiku, a podsufitka jest z takiego szarego jeansu. No optycznie się to prezentuje bardzo ładnie, w dotyku też jest całkiem przyjemne. No i oświetlenie na tył oczywiście jest już LEDowe. Trochę szkoda natomiast, że górna część drzwi jest wykonana z twardego plastiku, kiedy z przodu coś tam się pod palcem ładnie ugina. To wydaje mi się, że w tym segmencie mogłoby wyglądać troszkę lepiej. Natomiast plus, że tunel centralny jest ledwie zarysowany, więc nawet gdybyśmy podróżowali w 5 osób, no to nie będzie on przeszkadzał osobie podróżującej po środku. Natomiast jak to często bywa, środkowe miejsce ma dostrzegalnie twardsze oparcie oraz twardszy zagłówek od miejsc zewnętrznych, więc standardowo jeżeli pasażer na coś będzie narzekał, to właśnie na twardość tego oparcia. Natomiast pochwała dla Renault należy się za uchwyty Isofix, które zauważymy zarówno na dwóch zewnętrznych miejscach kanapy, jak i na fotelu pasażera z przodu. Tego brakowało mi zarówno w Mazdzie CX-80, w Kia Sorento, w Hyundaiu Santa Fe, jak i w Peugeotie 5008.
Poza tym Espace to kolejny model marki Renault, który można wyposażyć w szklany dach Solar Bay o powierzchni prawie 2 m2. Dach ten nie będzie miał rolety, za to reguluje się w nim przejrzystością 9 modułów, ale akurat do naszej demówki go nie domówiono.
Jeszcze tą kabinę zmierzymy. Szerokość na wysokości ramion 136 cm, między łokciami 144 cm, natomiast na wysokości pośladków mniej więcej 134,5 cm. Szerokość między uchwytami Isofix to mniej więcej 45,5 cm, a wysokość do dachu przy pochylonej kanapie to mniej więcej 97 cm. I to by było chyba wszystko w drugim rzędzie. Wskoczmy więc za kierownicę. Cieszę się, że przy okazji liftingu zmiany objęły nie tylko wygląd, ale również delikatnie kokpit, technologię oraz fotele.
Te zostały nieco przekonstruowane i przykładowo mają poprawione podparcie boczne i to zarówno w niższych partiach, jak i w górnych częściach oparcia. Siedzisko jest dłuższe niż do tej pory, ale akurat ono nadal nie ma regulacji kąta nachylenia siedziska.
Niemniej mimo to muszę wyraźnie podkreślić, że te fotele są bardzo, ale to bardzo wygodne.
Cieszy to tym bardziej, gdy przypomnę sobie dla mnie trochę zbyt twarde fotele w nowej Kia Sportage, ale wydaje mi się, że nawet bez takich niedawnych doznań fotele Espace'a zaskoczyłyby mnie pozytywnie, bo one są naprawdę komfortowe i to nie tylko za sprawą seryjnych dla naszej wersji masaży w fotelu kierowcy. Jedyne, co z początku wymagało mojego przyzwyczajenia, to nieco wysunięte do przodu dość twarde zagłówki, akurat one według mnie mogłyby być bardziej podusiowate.
Pozycja za kierownicą również jest tutaj świetna i to nawet na tle znacznie droższych konkurentów. W Espace bez żadnego problemu byłem w stanie przyjąć wygodną pozycję za kółkiem, ba, bez problemu byłem w stanie jeździć na autostradzie, opierając łokcie na podłokietnikach, jednocześnie trzymając kierownicę. Jedyne, co mnie smuci przy temacie foteli, że w żadnej wersji nie znajdziemy w nich funkcji wentylowania. W Espace ten dodatek po prostu nie jest dostępny. Przy okazji warto też wspomnieć o kolejnej nowości w Renault, jaką jest system rozpoznawania kierowcy.
System działa tak, że kamera wbudowana w lewy słupek A rozpoznaje kierowcę i aktywuje odpowiedni profil użytkownika ze spersonalizowanymi ustawieniami. Wczytane zostają m.in. ulubione stacje radiowe, multimedia, ustawienia lusterek i aplikacji Google oraz ustawienie foteli, co jest mega wygodne. I choć z początku nie byłem w stanie skonfigurować swojej twarzy do głównego profilu, to jednak w każdym kolejnym profilu działało to bezbłędnie.
Trochę się dziwię, dlaczego nie jest to popularniejsze rozwiązanie, bo wydaje mi się, że kojarzę to tylko z Subaru, no i teraz z Renault, chociaż nie mam pewności, czy o jakiejś marce nie zapomniałem, a rozwiązanie samo w sobie jest iście genialne. No i dobra, spróbujemy skonfigurować profil do mojej osoby i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No musimy się przeklikać przez dużo różnych pulpitów. Oj, proszę bardzo. Nagraj swoją twarz, patrz prosto w kamerę. Dalej. O, udało się! Rozpoznawanie twarzy jest włączone. Funkcja rozpoznawania twarzy zidentyfikuje Cię, gdy tylko zamkniesz drzwi kierowcy i spowoduje automatyczne wczytanie Twojego profilu. Zobaczymy, czy jak przyjdzie moja żona, to czy ją też będzie rozpoznawać. I patrz w kamerę na słupku. I daj dalej. I patrz na słupek. Zamień się miejscami, ciekawe, czy to zauważy. Czy trzeba w zapłon wyłączyć. No i teraz ja wchodzę za kółko. I co? O! Czekaj. Ty, poważnie! Tylko wskoczyłem za kierownicę i on mówi witaj i prosi mnie o mój PIN. Z innych nowości zmieniono też umiejscowienie dźwigni od skrzyni biegów, która nadal znajduje się z prawej strony za kierownicą, ale teraz wyprofilowana jest tak, żeby trudniej było omyłkowo jej użyć, zamiast użyć dźwigni od wycieraczek.
Choć mimo to nadal kilkukrotnie zdarzyło mi się przypadkowo uruchomić wycieraczki, próbując zmienić ustawienie skrzyni biegów. Według mnie sterowanie wycieraczkami można by przenieść na lewą manetkę za kierownicą, wtedy tego problemu po prostu by nie było.
Według producenta poprawione zostało również wyciszenie kabiny, między innymi od strony grodziowej i w przepustach kablowych.
Nowe są też uszczelki drzwi, przekonstruowane zostały obudowy lusterek, a także pojawiły się grubsze boczne szyby z przodu. Według Renault ma to skutkować obniżeniem hałasu z przodu nawet o 6 do 8 dB, a to są ogromne różnice, choć niestety nie wiemy, przy jakiej zostały odnotowane prędkości, niemniej spokojnie, będziemy to weryfikowali w drugiej części testu.
Nowością jest też przycisk widoczny po lewej stronie za kierownicą, określany jako My Safety Switch.
Pozwala on na jednoczesne ustawienie 5 wybranych systemów wsparcia kierowcy. Dzięki jego obecności można szybko dezaktywować najbardziej irytujących pikaczy od razu po wejściu do samochodu, co jest chyba najwygodniejszym rozwiązaniem tego typu z wszystkich mi znanych.
I to są główne różnice przy okazji liftingu. Zważając jednak, że te odświeżenie następuje zaledwie 2 lata po premierze obecnej generacji tego modelu, trudno oczekiwać większych zmian. Bo choćby 12-calowe multimedia są bardzo dopracowane i trudno w nich wskazać jakieś pole do poprawy.
System jest z jednej strony intuicyjny i przejrzysty, choć z początku wymaga chwili do przyzwyczajenia, a z drugiej z nowoczesną oprawą graficzną, szerokimi możliwościami personalizacji i naprawdę dobrą płynnością działania. Mamy w nim bezprzewodowy Apple CarPlay i Android Auto, ale że system oparty jest na Android Automotive i ma wbudowane mapy od Google'a, to sam znacznie bardziej wolałem podłączać telefon wyłącznie przez Bluetootha.
Tym bardziej, że wspominane mapy od Google'a da się również przerzucić na cyfrowe zegary, które również prezentują się bardzo dobrze. Cieszy to zwłaszcza jak na obecne czasy skrajnego niewykorzystywania możliwości tabletu za kierownicą, czego jednak o Renault powiedzieć nie możemy.
Cyfrowe zegary mają przekątną 12,3 cala. Możemy wpływać na treść wyświetlaną w miejscu komputera pokładowego, możemy wyświetlać różne motywy przedstawiania parametrów i jak już wspomniałem, możemy wyświetlić pełną mapę nawigacji od Google'a. Oprawę graficzną i czytelność również odnotowuję na plus, więc te zegary oceniam naprawdę pozytywnie.
Wspomniane usługi Google otrzymujemy na okres 5 lat od zakupu samochodu jako darmowe, a wraz z nimi otrzymujemy też perfekcyjnie działającego asystenta głosowego od Google. Hej Google, zmień temperaturę po stronie kierowcy na 21 stopni. Włącz podgrzewanie kierownicy. Zmień siłę nadmuchu na poziom 4. Nawiguj do KFC Bracka.
Zrozumiano, okej, zrozumiano, zrozumiano.
Jedyne, o czym warto pamiętać, jeżeli chcemy wykorzystywać asystent Google do wykonywania połączeń głosowych, to nie możecie mieć połączonego telefonu CarPlayem. Wtedy to nie działa, jest dezaktywowane, więc taka rada ode mnie, nie łączcie telefonu CarPlayem, a tylko i wyłącznie Bluetoothem, no bo w multimediach i tak mamy te wszystkie usługi, mamy mapę Google, więc za bardzo nie widzę sensu podłączania telefonu przez CarPlaya. On może być podłączony Bluetoothem i wtedy mamy też korzyść, że możemy asystentem Google wybierać kontakty z książki telefonicznej.
Poza tym mamy też cały szereg aplikacji do pobrania ze sklepu Play, jak Canal Plus, Waze, Next Factory, radia internetowe, portale z audiobookami, przeglądarka Vivaldi, quizy, gry itd.
Bardzo się cieszę, że przy okazji liftingu nie usunięto też fizycznych przycisków do sterowania klimatyzacją, a więc da się zmieniać jej ustawienia bez większego odrywania wzroku od jezdni. Drogie Renault, brawo! Na pokładzie mamy też kamery 360 stopni, które jednak niestety nie są najwyższej jakości. Trochę ułatwia sprawę fakt, że obrazek z kamery wyświetla się na dość niewielkim polu powierzchni, no ale i tak patrząc na ostatnio testowane na kanale konstrukcje, z łatwością znajdziemy pojazdy, w których te kamery 360 trzymają po prostu wyższy poziom. Poza tym delikatnie mnie irytowało też to, że przy kamerze cofania czasami pojawiało się takie delikatne klatkowanie, nie było tutaj takiej całkowitej płynności, no co mnie po prostu razi w oczy.
Natomiast plus za możliwość podglądania sytuacji z boku auta, co ułatwi manewrowanie przy wysokim krawężniku, zbawienne zwłaszcza przy tak ładnych 20-calowych alufelgach.
Na pokładzie mamy też nagłośnienie Harmana Kardona z 11 głośnikami i subwooferem o mocy 485 W.
I muszę przyznać, że brzmi ono bardzo sympatycznie. Nie mamy może jakichś wybitnych doznań na płaszczyźnie przestrzenności dźwięku, ale bawiąc się w equalizerze da się wyciągnąć dostrzegalną głębię, której może brakować na przykład w opcjonalnym kantonie ze Skody Kodiaq. Mi z tego nagłośnienia korzystało się bardzo przyjemnie i choć wymaga dopłaty 4,5 tysiąca złotych, to według mnie zdecydowanie warto. Z pakietem Advanced Windscreen otrzymujemy też wyświetlacz head-up o przekątnej 9,3 cala. Z jednej strony gadżeciarskich opcji wirtualnej rzeczywistości w nim nie uświadczymy, z drugiej cieszę się, że wyświetla wskazania bezpośrednio na szybie i że jest bardzo czytelny.
Zmontowanie kokpitu jest naprawdę niezłe. To znaczy, jeżeli jesteśmy złośliwym recenzentem i będziemy naciskali każdy możliwy plastik, to zauważymy jedno miejsce, które skrzypi, mianowicie lewą kratkę wentylacyjną. Ale po pierwsze, tego typu odgłosy usłyszymy tylko i wyłącznie pod mocnym naciskiem, nie usłyszymy ich podczas jazdy. No a po drugie, tylko jedno takie miejsce znalazłem, a cała reszta prezentuje się naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Śmiało możemy powiedzieć, że zdecydowana większość tego kokpitu sprawia wrażenie zabetonowanego. No i przy tym bardzo solidnego.
Niestety zauważymy tu też sporo wstawek z lakierowanej czerni, ale z drugiej strony cieszę się, że nie jako ogromne świecące pola powierzchni, a na szczęście niezbyt szerokie fragmenty. Poza nimi kokpit jest starannie wykończony i przemyślany.
Co mnie natomiast zaskoczyło w materiałach, to drewno podobny, a może nawet drewniany dekor, który mamy na desce rozdzielczej. Jeżeli to jest sztuczne drewno, to naprawdę dobrze udaje drewno, bo czujemy pod palcem takie sęki. No i jest ładny, bardzo przyjemnie wpływa na odbiór tej kabiny, więc trzeba przyznać, że to wnętrze jest takie wysmakowane. Nowością jest też możliwość wybrania tapicerki w kolorze jasno-szaro-piaskowym, która, uwaga, nie wymaga żadnej dopłaty. Akurat w naszej testówce zdecydowano się na ciemne obicie, które również prezentuje się dobrze i to mimo wykończenia foteli sztuczną skórą. Stwarza ono naprawdę solidne wrażenie. Jedyne, czego mi tutaj brakuje do pełni szczęścia, to opcji wentylowania foteli, których niestety w nowym Espace nie znajdziemy w żadnej wersji, w żadnym pakiecie, nawet jako ekstra płatny dodatek. To niestety mnie troszkę smuci. Widoczność nie jest najmocniejszą stroną tego samochodu, to znaczy mamy bardzo masywne u podstawy słupki A, poza tym lusterka przy zewnętrznych częściach są zakrzywiane, czego sam bardzo nie lubię, bo to mi troszkę zniekształca rzeczywistość. No a tylna szyba nie jest jakoś bardzo wysoka, poza tym mamy masywne tylne słupki, tak więc widoczność zza kierownicy no to nie jest najmocniejsza strona tego samochodu. Dlatego cieszę się, że na pokładzie naszej testówki mamy kamery 360 stopni, które dla wersji Iconic są seryjne.
Natomiast schowki prezentują się bardzo dobrze. Według Renault w kabinie mamy mieć chyba 40 litrów wszelkiego rodzaju schowków i 25 litrów znajdziemy w przedniej części kabiny. No i patrząc na drzwi jest bardzo dobrze, bo mamy kieszenie, w których z powodzeniem mieści się taki ogromny bidon. Potem mamy schowek pod podłokietnikiem, który może nie jest najgłębszy, ale i tak jest całkiem długi. No i tutaj mamy ciekawy zabieg, bo mamy taką przesuwaną konsolę. Tu mamy jeden głębszy schowek. Jak chcemy, to z przodu mamy dwa cup holderki i miejsce na przykład na kartę od samochodu. No i schowek przed pasażerem, który, uwaga, jest wyłożony miękkim materiałem, więc nawet włożone tam klucze nie będą hałasować. Cieszę się też, że na pokładzie widzimy element, którego brakowało mi w praktycznie każdym ostatnio testowanym samochodzie, mianowicie schowek na okulary w podsufitce, który, uwaga, ma do tego jeszcze jeden ciekawy detal, jakim jest takie zakrzywione lusterko do podglądania sytuacji w drugim rzędzie siedzeń. Kapitalna sprawa, jeżeli z tyłu będziemy przewozili pociechy albo chcieli to auto wykorzystywać na taksówce, no bo w każdym momencie możemy podglądać, co się dzieje za naszymi plecami. I to rozwiązanie jest 1000 razy lepsze niż zakrzywione lusterko panoramiczne, jakie mieliśmy na przykład w Chery Tiggo 8. Renault robi to zgodnie ze sztuką. Na tej tacce mamy ładowarkę indukcyjną na smartfona. Jakbyśmy chcieli, to mamy też dwa gniazda USB typu C, a także gniazdo 12V.
Niestety jednak, ale ładowarka nie zawsze efektywnie ładowała iPhone'a 16 Pro. Być może winowajcą są jego wystające aparaty, ale ładowanie czasami się przerywało, a procenty nie przybywały, co kilka razy zaskoczyło mnie po zakończeniu podróży.
Klapa bagażnika jest sterowana nie tylko tradycyjnie, ale również na przykład ruchem nogi. I trzeba przyznać, że działa to całkiem sprawnie. Natomiast kiedy otworzymy klapę, to zwracam uwagę na to, że ona nie podnosi się jakoś bardzo wysoko. A druga rzecz, no auto jest przepiękne, jeżeli chodzi o jego design, ale ma też to jakieś negatywne konsekwencje. Górna krawędź otworu załadunku jest zawieszona dosyć nisko. Więc to jest chyba pierwsze auto tego segmentu, przy którym ta krawędź jest zawieszona niżej niż linia mojego wzroku. Takie ciekawe spostrzeżenie. Espace występuje zarówno w odmianach 7-osobowej, jak i 5-osobowej. My dzisiaj mówimy o tej drugiej, która ma znacznie większy bagażnik niż odmiana 7-osobowa ze złożonym trzecim rzędem siedzeń.
Tutaj nawet według normy VDA mamy pojemność 581 litrów, które możemy powiększać w praktycznie dowolny sposób za sprawą przesuwanej tylnej kanapy i regulacji kąta nachylenia. Po złożeniu oparć przestrzeń rośnie do 1818 litrów i to znowu według normy VDA, więc faktycznie mówimy o sporym kufrze.
Ciekawostka, o ile odmiana 7-osobowa jest kompatybilna z dojazdowym kołem zapasowym, tak odmiana 5-osobowa już nie jest, tutaj nam musi wystarczyć zestaw naprawczy. Natomiast bagażnik zaskakuje mnie pozytywnie. Przede wszystkim mamy bardzo ładnie pracującą roletę. Nie mamy w niej co prawda prowadnic, ale raczej nie ma problemu, żeby ją zamocować w końcowym położeniu. I jak zaciągniemy roletę, to już na oko widać, jak on jest wysoki. To jest naprawdę bardzo wysoki kufer i to mi się bardzo podoba. Zapakowanie bagaży całej rodziny nie będzie tutaj najmniejszym problemem. Z innych udogodnień mamy dźwignię do opuszczenia oparć kanapy. Drobna uwaga, te dźwignie służą tylko i wyłącznie do opuszczenia oparć.
Ale jeżeli chcemy położyć fotele na płasko, to musimy tak przejść się do kabiny, no i z tamtego poziomu je położyć. Mamy haczyki na zakupy, chociaż one nie są za bardzo wystające, więc tutaj trzeba się troszkę postarać, żeby siateczkę zawiesić. Oświetlenie mamy tylko jedno, to jest tradycyjna żaróweczka z prawej strony. Szkoda, że nie jest to dioda LED. Pod podłogą kufra mamy jeszcze naprawdę od groma schowków, które są głębokie, więc tutaj można sporo szpargałów jeszcze zmieścić i to mi się podoba. Ta styropenowa wytłoczka naprawdę sensownie wykorzystuje przestrzeń pod podłogą. Takie rozwiązania marki chińskie powinny podglądać i się jeszcze uczyć. Wykończenie jest niezłe, bo na burtach widzimy taki meszkowaty materiał, który nie powinien się rysować od upychanych tutaj bagaży. Ciekawostka, nawet w odmianie pięcioosobowej mamy zarysowane uchwyty na kubeczki oraz podłokietniki dla trzeciego rzędu siedzeń, którego tutaj nie ma. I to jest jedyny fragment, który jest wyłożony twardym plastikiem. Poza tym wykończenia bagażnika naprawdę trudno się czepiać. No i cieszę się też, że w roletce nie widać żadnych oszczędności. Nie wydaje ona sobie takich blaszanych odgłosów, jakie irytowały mnie w Kii Sportage, tylko jest taka bardziej gumowa. No i po prostu prezentuje się solidnie. Pytanie, czy roletkę możemy schować pod podłogą kufra? Teoretycznie możemy, w praktyce nie mamy na nią wgłębienia, więc podłoga nagle staje się opadająca. Jedyne, co trochę smuci, że nie mamy tutaj podwójnej podłogi bagażnika, która by się przydała choćby do zamontowania pod nią roletki, tak abyśmy nie mieli spadzistej podłogi.
Podwójna podłoga bagażnika przydałaby się tu również po to, aby zniwelować dość duży próg załadunku oraz duży próg, który się tworzy po opuszczeniu oparć kanapy. Niestety jednak, ale w akcesoriach transportowych, jakie mamy na konfiguratorze Renault, takowego dodatku nie znalazłem.
Jeżeli chodzi o trójkąt, to niestety nie mamy go schowanego w klapie bagażnika. On jest umieszczony w jednym ze schoweczków pod podłogą kufra, co może być, powiedzmy, problematyczne, jeżeli musielibyśmy go wyjąć przy załadowanym bagażniku po dach. I bardzo się cieszę, że chociaż kanapa nie jest dzielona w proporcjach 40 na 20 na 40, to jednak podłokietnik składa się tutaj, otwierając nam przestrzeń do kabiny, co przyda się, gdybyśmy chcieli przewozić na przykład narty. No i standardowo ten bagażnik zmierzymy. Na początku szerokość 106 cm, chociaż tutaj na końcu mamy jeszcze kieszonkę szeroką na mniej więcej 23 cm. Długość bagażnika w najdłuższym miejscu przy kanapie najbardziej odchylonej do tyłu to jest 100, no powiedzmy 101-102 cm. W najkrótszym miejscu to jest mniej więcej 95 cm. Ale że kanapę możemy naprawdę znacząco odsunąć, to widzę, że faktycznie możemy ją przesunąć o te 22 cm do przodu. No według mnie nawet trochę więcej, 24 według miary. No i to naprawdę pomaga znacząco powiększyć przestrzeń bagażową. Teraz to już jest naprawdę mega długi bagażnik. No i wysokość. Wysokość do rolety zaskakuje bardzo pozytywnie, to jest mniej więcej 60 cm. Nawet bym powiedział 61 cm. Naprawdę robi wrażenie. Otwór załadunku, patrząc do dachu, nie jest zbyt imponujący, 78 cm powiedzmy, ale zanim bagażnik rozszerza się nawet do 93 cm. I jeszcze położymy oparcia.
I długość do oparcia fotela kierowcy o wzroście 1,76 m to mniej więcej 187 cm. No jeśli chodzi o bagażnik, to by było na tyle. Ten bagażnik prezentuje się naprawdę zacnie, a może prezentować się jeszcze zacniej, kiedy przestawimy kanapę drugiego rzędu siedzeń nieco bardziej do przodu. Uuu, są teleskopy! I to jakie mocne, ta maska aż sama chce się podnosić. Piękna sprawa. Gama silnikowa nowego Espace niestety jest równie uboga jak do tej pory i składa się tylko z jednej jednostki. Jest to samoładująca hybryda oparta na benzynowym trzycylindrowym silniku 1.2 turbo generującym 130 koni mechanicznych.
Filar elektryczny stanowią dwie jednostki. Główny silnik elektryczny generujący 70 koni i 205 Nm momentu oraz dodatkowy silniczek elektryczny dorzucający 25 koni i 50 Nm momentu, który odpowiada za uruchamianie silnika spalinowego oraz zmianę biegów.
Sumarycznie ma nam ona oferować nawet 199 koni mechanicznych i pozwalać na sprint do setki w 8,8 sekundy, a także osiąganie maksymalnie 180 km na godzinę. Zbiornik paliwa ma tutaj 55 litrów.
I choć na pierwszy rzut oka tego nie widać, to podobno wyraźne zmiany zaszły w oprogramowaniu zespołu napędowego. Teraz układ mają cechować bardziej spontaniczne reakcje, a praca dość nietypowej, wielotrybowej skrzyni biegów ze sprzęgłem kłowym ma być szybsza i płynniejsza, co oczywiście będziemy sprawdzali już niedługo.
Trochę szkoda, że gama silnikowa nie jest rozbudowana o jakiekolwiek inne jednostki, a także szkoda, że brakuje w niej jakiejkolwiek odmiany 4x4. W Espace napędzane mogą być tylko koła przednie. Pytanie więc brzmi, jak się tym jeździ, ile to pali, jak działają jego asystenci, jak świecą jego matrycowe reflektory i ile to cudo kosztuje. I na te wszystkie pytania odpowiedź poznamy już wkrótce w drugiej części testu.
Jeśli ten film Ci się podobał, to będę bardzo wdzięczny za wszelkie formy wsparcia, czy to przez łapkę w górę, czy komentarz, czy podrzucenie filmu znajomym. Niedawno włączyłem też opcję wspierania kanału, przez którą również znacząco możesz wesprzeć moją działalność. Z góry bardzo dziękuję za pomoc w dalszym rozwijaniu treści na kanale, a także dzięki, że jesteście tu ze mną i do zobaczenia wkrótce w kolejnych filmach.